Witam wszystkich. Słuchajcie, moi drodzy, mamy już zakończone prace związane z naprawą, obsługą Clio 4 1.5 DCI, 75 koni, K9K. Wszystko zrobione. Dzisiaj autko już jest umyte. Będzie gotowe do oddania właścicielowi. Wszystko posprawdzane. Hamulce wstępnie dotarte, tak żeby już właściciel mógł sobie jeździć na spokojnie. Tak jak powiedziałem, poszły nowe tarcze, nowe klocki, z tyłu bębny, szczęki. Jak pokazałem wam wcześniej na wcześniejszych filmikach. Płyn uzupełniony, silnik umyty. Mamy już porobione wstawki, widzicie, co było robione z informacją dla właściciela. Data, rozrząd oryginał, numery oryginału, tu widzicie, macie. Przebieg jest aktualnie 112 tysięcy, Salon Polska, nikt tego nie otwierał. Autko były serwisowane w serwisie Renault. Ja na tym komponencie nowym zestawie rozrządu, wszystko to, co wyszło fabrycznie, daje 90 tysięcy gwarancji, mimo że interwał jest przewidziany pierwszy po 150 tysiącach lub 72 miesiącach. Patrząc na to, co pootwierałem te samochody, nieruszane znaczniki na napinaczach paska rozrządu były poza zakresem na minimalnym napięciu przy przebiegu 112 tysięcy, przepraszam, tysięcy. W związku z tym doszedłem do wniosku, że 90 tysięcy to jest jak najbardziej granica bezpieczna, jeśli chodzi o ten przebieg. Tak jak powiedziałem, informacja dla klienta, co było robione, żeby wiedział dokładnie gdzie, kiedy, co, jak robić, po jakim upływie. Książka serwisowa zostaje wypełniona, wszystko to, co zostało zrobione, z datą, z przebiegiem, z numerami, wszystko z zaleceniami, co trzeba zrobić, czego się trzymać, wszystko zostaje dla klienta jako informacja. I praktycznie chyba tyle. Złożymy sobie jeszcze rurę dolotową, tutaj sobie podczyścimy to, co jest jeszcze niewyczyszczone. Pełna obsługa, praktycznie tyle. Zamykamy temat. Autko wraca do właściciela i czeka na kolejną wymianę oleju, która przewidziana jest po 10 tysiącach. Tak jak tutaj jest informacja zawarta, poszedł Elf Evolution 5W30, informacja, data, kiedy powinno być kolejne sprawdzenie i wymiana oleju. Także informacja będzie zawieszona tutaj dla klienta, żeby po otwarciu komory silnika wiedział, kiedy ma się zgłosić na kolejną wymianę oleju. Chyba tyle, jeśli chodzi o szczegóły. Tak jak powiedziałem, komora umyta, wszystko umyte, samochodzik umyty i w środku, i z zewnątrz. Także praktycznie gotowy jest do oddania. Tak to wygląda od strony technicznej i od strony wizualnej. Sami wcześniej widzieliście, jak wyglądało to wcześniej, przed, a jak wygląda to teraz już po oddaniu na gotowo dla klienta.